In audio.
Boże, co to było? Alan! Alan, przywitanie normalnie godne Haliny.
E,
Dobra widzowie, ja jestem Ormix i zapraszam was na nową przygodę na paczce modów od Reziego.
I, I dzisiaj zabijam Halinę.
Dobra.
Ale spadła do wody.
Dawaj mordko, lecimy pierw po drewienko.
Potrawianko, ja mam tutaj słane. O, nawet wungiel mam. <gasps>
Węgiel już masz?
No, tu.
Ty, to ty na Śląsku jesteś, gościu.
Śląsk?
No.
Pogoda jak w Śląsku, no to prawda.
Na Śląsku.
Na Śląsku jest.
Dobra, dawaj. Bo tyle śmieszna jest ta modyfikacja, że póki nie będziemy mieli naprawdę koks zbroi, nie damy sobie rady.
E, no, e, najbardziej to się nam przydałaby ten tą ognistą nową, która jest na modach.
Ej, to ja. Dobra, mam. Chcesz coś skraftować?
E, no. Ciu, ciu,
Ty co tam? Już zombiak na dzień dobry.
Zombiak, nie idź go.
Dawaj go. Eee, ty no zombiak z siekierką.
Co?
Ty no pa. Ty dobry ziutek. Chodź tu. Nie, to nie siekierka.
Łopata!
Łopatę masz.
Łopata! Łopata!
Da. Ty mi się nie wcinaj tu w kadr, dobra? Ja jestem gwiazda. No.
O!
Dobra, ja nie ga...
A few moments later.
Śnieg! Jestem Mikołajem! Dobra, lecimy dalej. Co to było, gościu? No i ładnie, już się porespiły. <gasps> O, o.
Co?
Ty da, uważaj, uważaj.
O, o matko boska.
Zenchantowany ziutek.
Czekaj. O, o nie! Hepo, stri, szybko. Wiesz, tata, to, to, to taka szybko.
Co?
Wiesz, kto to szybko?
Ty, co ten niedźwiedź robi?
Co?
Jeździ na dupie. No?
Siedzi.
Nie, jeździ na dupie.
Aha! E, bardzo śmieszne.
Dobra, ogarnęłeś już coś?
E, no tak. Ale ja pójdę.
No to normalne.
Ja zrobię dwa, dwa craftingi.
Dobra. Jakąś podstawę mamy.
Tata, co ma...
Gdzie ten crafting jest?
Tata, co... Nie no! Nie no.
Halo, halo. Dzwoni do mnie siano.
Ta...
Halo, halo, ale z ciebie bambik.
Ej, gdzie moje itemy? Oj.
Co?
Zniszczył mi itemy.
No. Wiesz co ci powiem? Jak mi przykro.
Wiesz co, dziękuję.
Dobra. Nie chcę nic mówić, ale za dużo czasu na ogarnięcie czegokolwiek nie mamy. Także ja proponuję tutaj...
I tyle zebrać.
Nie.
A, to co?
Prowizoryczny domek zrobić.
A, no to lub.
Pyk.
A ja muszę stąd.
Pyk. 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 Dobra, dawać mi lepszy kilof. Pyk. Pyk. Pyk, pyk, pyk.
Ja idę tutaj pod drewno.
Babka najlepsza jest.
Przyjduję B.
No i teraz można włoić.
Ło, łoić.
Raz, dwa. Weź skombinuj wełnę
Drewno. Wełnę, no.
i, i, i wungiel ze Śląska.
Wungiel.
Pyk, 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 pyk.
Ej, no to daj mi, daj mi ten kilo, dobra? Drewniany. To innym ogarnę te i wungiel.
Masz, tutaj ci rzuciłem.
Dobra.
Dobra, tu zrobimy jakieś fajne poszerzenie. Na razie tak profilaktycznie.
Dzięki. Dobra, mam tutaj jeszcze jedną.
Profilaktycznie, prowizorycznie, żeby tylko mieć coś.
Dobra, i pierwsza wełna już mam.
Bo jak nam się pozrespiają tutaj nieciekawe stworki,
Pierwszą. No.
to znowu wylądujemy gdzie indziej.
No.
A to zostawimy. Tutaj będzie półeczka na oświetlenie. Na razie niziutki zrobimy, żeby tylko jak najszybciej cokolwiek ogarnąć.
No.
Jakieś drzwiczki trzeba skombinować.
O! Ja też zbieram świn... O nie.
Czekaj, piecyk. Raz, dwa, trzy.
Trzy, trzy potrzebuję jeszcze.
Siedź. Dobra. Mamy drzwiczki. Co? Na co znowu się tam napotoczyłeś?
Eee, no takie...
Eee... Ty, mój brat niedźwiedź nas odwiedził.
Tata, pomożesz?
Boże, co ty znowu tam robisz? Nie mów, że z niedźwiedziem walczyłeś.
A nie, z, z tym, z Getparem.
Pyk.
I zaadoptujemy go.
No się nie masz.
Dobra. Dawaj, Lulu.
Poczekaj. Dobra, idę. A kolejny, kolejny dziwny rank. Trzeba poczekać, jak mopki się...
Nigdy nie kop pod sobą.
Tak, to jest zasada prawo. E, to jest zasada pierwsza. Nigdy nie kop pod siebie. A!
Co? Co znowu tam zrobiłeś? Zginąłeś?
Nie, mam hełm zenchantowany.
Halina, chodź tu.
Mam Halinę.
Moja Halina. <gasps> O, o, dobra, ja, ja się z nim nie bawię.
A,
On we mnie wali fireballami. Nie, dziękuję.
a ja właśnie tego zabiłem, takiego drugiego.
Zenchantowanego?
Tak. On miał kilka H P.
A no to... Co to za pies?
Nasz.
Idź, na dwór, już.
Nie! <laughs> Nie wygani Pimpusia. A jak go nazwiemy? A nie, mo nie możemy go nazwać przecież.
Jest, przecież ma imię Pimpuś.
No ale na obroży.
Bu, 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 gdzie to drewienko? Jest drewienko. To jak się robiło te schodki?
Co?
Yy, drabina.
Eee, schodki?
Drabina.
Eee, drabinę to... Eee, to potrzeb... Ile masz drewna?
Dużo.
Eee, no to daj. To się to...
A nie z patyków?
A nie z patyków, z patyków, dobrze. O, to dzisiaj są młodzież. O! Nara. Ile masz mięska?
Mało.
Ja mam dwadzieścia osiem. Tu, tutaj jeszcze zbieram węgiel, dobra?
Mhm.
Dobra. Dobra. Tutaj zrobimy zejście w dół.
Two hours later.
Ej, za chwilę się przekopiemy do bedrocku, tata.
Ja już byłem. Nie, ale chodź tu wyżej. Tu. No daj mi kilof.
Za, za tobą masz. Tata, za tobą masz.
Dobra, już mam.
Czyli mogę wziąć sobie ten kilo?
No. Wow, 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 wow.
Co?
Nie idź tam.
O!
Mówiłem, nie idź tam.
Gdzie ty jesteś? Enderman.
To?
Enderman.
Skorpion.
A. Złoto! Ja będę mógł. Mój kilof.
O, o.
Co? Co?
Ognisty wilk. I dodatkowo jeszcze robocik. I to zenchantowany.
Złoto.
Ej! No dzięki. Czekaj, niech mi się trochę odrodzi. Daj jednego schabowego.
A ja cię rzuciłam. Już? Już?
No.
Tata, diaksy!
Gdzie?
Tam!
Co ty, cave'a znalazłeś?
O nie, mutant! Naprawdę mutant, tata!
Jaki śliczny.
E, no bardzo fajnie.
Dobra, chodź tu.
No to co moja tata?
To zostawiamy na następny odcinek.
No dobra.
Także dzięki wielkie, że byliście.
Jak chcecie, żebyśmy kolejny tak nagrali, to pięć tysięcy łapek w górę.
Wystarczy sto. I na następnym odcinku zwiedzamy cave'a i rozwalamy zombiaka. Dzięki, trzymajcie się, na razie.